Cześć widzu. Nie, nie przełączaj, zaraz się rozkręci. Co ma wspólnego pewien most w Polsce oraz aktor z Hollywood? Ktoś wie? Witajcie na kanale Kamperem po Irlandii, gdzie odpowiemy na to pytanie. A teraz podziwiajcie piękny przelot nad zaporą w Pilchowicach. Polska. Kra, kra, kra. Z lotu kruka, a nie drona. Cześć widzowie. Kamperem.
Hola, ¿cómo
<laughs> Ola, poczekaj. Zaraz się ciebie zapytam, czat. Nie przeszkadzaj na razie. Będę mówił do moich widzów z YouTube'a. Witajcie na kolejnym vlogu. Ten vlog będzie tropem Niemców i pewnego bardzo znanego hollywoodzkiego aktora, o którym zapewne słyszeliście, no to jest 100%, że słyszeliście o nim. Także zapraszam na vloga. Chodźcie ze mną. Znajdujemy się przy zaporze. Znaczy, dokładnie za mną znajduje się strażnica z czasów II wojny światowej. Jest tutaj Pilchowice. Zapora w Pilchowicach, wybudowana w 1912 roku. I to jest chyba wszystko, co wiem na temat tego miejsca. Zapytajmy się czata GPT, co wie więcej. Cześć, Geppetto.
Cześć, jak mogę Ci pomóc?
Czy możesz mi powiedzieć ciekawostki na temat zapory w Pilchowicach w Polsce na rzece Bóbr? Dzięki!
Oczywiście. Zapora w Pilchowicach, zlokalizowana na rzece Bóbr, to jedna z większych zapór w Polsce. Została zbudowana w latach 70. XX wieku. Jej głównym zadaniem jest regulacja przepływu wody oraz ochrona przed powodziami. Dodatkowo zapora ta pełni funkcję zbiornika retencyjnego, co jest istotne dla gospodarki wodnej w regionie. Jest także popularnym miejscem rekreacji, przyciągającym turystów i miłośników przyrody.
Tutaj szybka korekta. Powstała zapora w 1912 roku. Wiecznie druga, gdyż druga co do wielkości w Polsce po Solinie oraz druga w czasie powstania po zaporze leśnej. Idę tą tamą piękną. Tak w ogóle wygląda z tej strony. Ale czy też widzicie to, co tam się pojawia między drzewami? Czyli coś, co uwielbiam. Coś opuszczonego. I cyk, jesteśmy. Zapora wodna jest po tej stronie, a ten budynek okazuje się opuszczonym hotelem, ale zobaczcie, jak pięknie jest opuszczony. Jaki w ogóle masywny ten budynek jest. Wejdźmy na górę, zobaczmy, czy jest jakiś piękny widok.
<laughs> Budynek jest w stanie agonalnym, ja to tak określę. Już dawno szyb żadnych nie ma, ale są fajne znajdźki i tutaj zobaczcie na to. Tutaj jest napisane: turystyka masowa to pasożyt na lokalnej społeczności i jest alien, czyli obcy z filmu Ridleya Scotta. <laughs> Oj. Takich ciekawych znajdziek było tam więcej, tak jak ta i ta w łazience. A sama historia budynku jest bardzo ciekawa, gdyż było wcześniej tutaj schronisko Kurt Baumann, które spłonęło, a w jego miejsce powstał ośrodek turystyczno-wczasowy noszący nazwę Hotel nad Zaporą. Zostały się jeszcze jakieś płytki? Takie. No to są płytki. Fajne, taki niebieski kolor. No ale budynek widział już lepsze czasy. No ale fajne, te budynki zawsze mają taki klimat. Dobra. Chyba czas stąd zmykać.
Odnawiać.
Idziemy wzdłuż jeziora statkiem. Statkiem, nie, z tatkiem, ale w sumie to pasuje do Tadeusza. Chciałem powiedzieć tatkiem, czyli jak od taty. Tatkiem. <laughs> Pasuje do Tadeusza <laughs> tatkiem. Tylko że tak jakby przez D później, <laughs> że tatkiem. Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne.
To był Tadzik.
Tadzik, aha, mówili na ciebie Tadzik, tak? Okej, okej. To idziemy z Tadzikiem. Idziemy teraz starą tak jakby nitką kolejową, która ma nas doprowadzić do tego pięknego mostu kolejowego. Ale tutaj po drodze zaraz dojdziemy do tunelu kolejowego. Także chodźcie z nami. Wow, jesteśmy nad samochody, przejeżdżają. Tutaj jest ta stara właśnie nitka kolejowa, która właśnie prowadzi do tego wiaduktu. A tutaj, tato już poszedł. Jest ten tunel. Jest otwarty, w ogóle można zwiedzać. W Irlandii to pewnie to już by było dwa razy zamknięte. Trzeba się ogarnąć z latarką. Latareczką, oj! Uuu. Nie zacznę znowu śpiewać, żeby wam pokazać, jakie echo jest. A może zacznę? Uuu. Uuu. <laughs> To był śpiew. <laughs> Ale jest fajnie. Jak super. Dobra, to jest moja latarka. Tato, pokaż swoją latarkę.
No nie jest taka mocna.
A, ty masz dwie. Okej. A zobaczcie moją. Moja tutaj świeci po prawej stronie, a taty po lewej. Moja tak wygląda.
Mocniejsza jest.
No, jest mocniejsza. Ale fajny tunel. Normalnie...
Już widać światło tam.
No, to taki krótki tunel, ale warty zwiedzenia i nie bójcie się, nic nas nie przejedzie. Ta nitka jest nieczynna. Chyba się nie obrazisz, że tak mówię do ciebie, <laughs> co? Chyba wiesz, że to tak miło. No nie, nie z jakimś... Bez respektu dla starszych. Ale fajnie.
Nie wiem dlaczego tak. To
Ale zobacz, w jakim dobrym stanie jest utrzymany.
tak, no.
Uff. Nie zapomniałem o was. Chodźcie. Zadam ci zagadkę, dobra? Słuchaj uważnie. Jaki jest związek mostu kolejowego w Pilchowicach z aktorem hollywoodzkim Tomem Cruise'em?
Ciekawe pytanie. Most kolejowy w Pilchowicach zyskał rozgłos, ponieważ był rozważany jako lokalizacja do kręcenia jednej ze scen filmu Mission Impossible 7 z Tomem Cruise'em. Jednak z różnych powodów, w tym z obaw o bezpieczeństwo i lokalne przepisy, ostatecznie nie doszło do realizacji tego planu. To właśnie ta ciekawostka łączy most w Pilchowicach z Tomem Cruise'em.
<laughs> No tak, zdałaś test, zdałaś test. Jesteś bardzo mądra i bardzo pomocna. Dzięki.
Dzięki wielkie. Cieszę się, że mogłem pomóc. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, śmiało pytaj.
Dobra, papa. Oto jest i nasz cel podróży. Słynny most Toma Cruise'a, bohater tego odcinka vloga. Czyż on nie jest przepiękny, ten most? Stalowa konstrukcja, most kolejowy, opuszczony, czyli takie miejsca, które po prostu uwielbiamy. Idziemy, idziemy eksplorować. Pomimo tego, że jest brama do przeskoczenia, ale nie ma zakazu. Tylko deski trochę spróchniałe. Dobra, tato, będę cię prosił o pomoc w sumie, żebyś mi podał. Podasz mi moją kamerę. Tylko wiecie co? Nagrajmy to jakiś taki... Opa. Dobra. <clears throat> Jesteśmy poza i najlepiej teraz iść torami po prostu. Środkiem torów po prostu tego w taki sposób, bo tutaj te deski no są raczej mało stabilne. Bo szyny są najmocniejszą częścią, nie? Same szyny tego mostu, nie? Jaka piękna okolica i jak cicho jest. Słychać tylko śpiew ptaków. A my jesteśmy gdzieś na środku. Na środku tego mostu i idziemy po tych torach, szynach bardziej. No a dziury są takie. Trochę się czuję jak Tom Cruise. O ja tam widzę, że jest nieźle. Niezła dziura jest i jest... Zaraz dojdziemy tam. O tą dziurę właśnie mi tutaj chodzi. Jest na maksa spróchniała. O ja cię kręcę. Ja nie wiem, czy ja tu przejdę. Ech, jak to jest tu spróchniałe. Dobra, czekajcie. Podejdziemy tam. To nawet nie jest spróchniałe, to jest spalone.
Swoją drogą ciekawe, co tutaj się stało. Trafienie pioruna?
Czy ja chcę tędy iść? Chyba nie. Widać, że tam się trzyma to ten podkład na czymś. Ach, nie wiem. Dobra, wracam.
Ciekawe, jak wyglądałby taki wybuch tego mostu. Według mnie bardzo dobrze, iż nie doszło do zrealizowania tego projektu i wciąż możemy podziwiać ten przepiękny obiekt. Z moich informacji wynika, iż są próby rewitalizacji tej linii kolejowej, także trzymam kciuki za powodzenie. A tutaj szybko o mojej nowej kamerze. Jest to Sony A6700, kupiona specjalnie do zdjęć nocnych albo w słabym oświetleniu. Nagrywa w 4K do 120 fps-ów, 24 miliony pikseli i nie jest to sponsorowane. Może kiedyś. Pa, dzięki za oglądanie. Subskrybuj. Albo nie.